Czy wiesz, że mimo bilionów dolarów zainwestowanych przez przemysł farmaceutyczny, ostateczne lekarstwo na choroby takie jak rak nadal wydaje się odległą mrzonką? Przemysł ze swoją całą potęgą nadal oferuje leczenie, które często są tylko tymczasowymi rozwiązaniami. Ale co, jeśli powiem Ci, że istnieje realna nadzieja poza zasięgiem wielkich korporacji? Prawdziwy Dawid walczący z Goliatem w dziedzinie onkologii, który wyzwał status quo i przyniósł coś rewolucyjnego. Poznaj doktora Jamesa Allissona, laureata Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny, giganta w dziedzinie badań nad rakiem. W dwa tysiące osiemnastym roku został uhonorowany Nagrodą Nobla w dziedzinie medycyny, jedną z najbardziej prestiżowych i trudnych do zdobycia nagród w świecie nauki. Nagroda ta nie jest przyznawana byle komu. Jest zarezerwowana dla tych, których prace radykalnie zmieniają nasze rozumienie i leczenie chorób. Doktor Allison został uznany za swoje odkrycie, jak manipulować układem odpornościowym, aby zwalczać raka, podejście, które zmienia życie i wyzwanie dla granic konwencjonalnej medycyny. Po całym życiu poświęconym walce z rakiem, doktor Allison skompilował wyjątkową listę jedenastu najlepszych produktów, które nie tylko zwalczają, ale niszczą raka i komórki rakowe. To nie jest zwykłe wideo, jakie znajdziesz w programach telewizyjnych. To rzadkie i odważne objawienie dostępne tylko dla tych, którzy są gotowi szukać rozwiązań poza tradycyjnymi ścieżkami. Jesteś na progu odkrycia informacji, które mogą zmienić nie tylko twoje życie, ale także życie twoich bliskich. To rodzaj wiedzy, która może dać ci realną przewagę w walce z rakiem, więc nie trać czasu. Ważność prewencji i leczenia. Udostępnij to wideo jak największej liczbie osób już teraz i pomóż rozprzestrzenić tę życiową wiadomość. Przygotuj się na podróż, która może przekształcić twoje spojrzenie na prewencję i leczenie raka w sposób nieoczekiwany i potężny. Zostań z nami do końca i odkryj sekrety, które mogą być kluczem do twojego zdrowia i dobrego samopoczucia. Ważność prewencji i leczenia. Walka z rakiem nie jest bitwą, którą stoczysz tylko w momentach krytycznych. Zaczyna się znacznie wcześniej, strategicznym podejściem do prewencji i leczenia. Zamiast czekać na chorobę, prawdziwa moc tkwi w przyjęciu aktywnego i świadomego podejścia, aby utrzymać raka z dala. Prewencja jest często niedoceniana, ale jest kluczem do znacznego zmniejszenia ryzyka raka. Badania pokazują, że nawet pięćdziesiąt procent przypadków raka można zapobiec poprzez proste i skuteczne zmiany w stylu życia.
Wyobraź sobie, że tylko niewielkie zmiany w diecie, ćwiczeniach i codziennych nawykach mogą drastycznie zmniejszyć ryzyko raka. Ponadto leczenie raka nie ogranicza się tylko do tradycyjnych metod. Naturalne produkty i suplementy wykazały w różnych badaniach potężne efekty w walce z rakiem. Te produkty, wiele z których zostanie ujawnionych w tym filmie, mają właściwości, które wykraczają poza zwykłe oczekiwania. Na przykład niektóre wykazały potencjał do hamowania namnażania się komórek rakowych, a nawet promowania śmierci tych komórek. Nauka zaczyna ujawniać, że połączenie prewencji z tymi innowacyjnymi produktami może stworzyć solidną obronę przed rakiem. Zaawansowane badania wskazują, że pewne naturalne związki mogą działać synergistycznie z konwencjonalnymi metodami leczenia, wzmacniając wyniki i oferując bardziej kompleksowe podejście. To, co zaraz odkryjesz, to produkty, które oprócz bycia bogatymi w składniki odżywcze i przeciwutleniacze, mają naukowe dowody potwierdzające ich skuteczność w prewencji i zwalczaniu raka. Te produkty były przedmiotem badań na najwyższym poziomie i są coraz bardziej uznawane za swój znaczący wkład w zdrowie. Bycie na bieżąco i informowanym o tych odkryciach jest kluczowe. W końcu, podczas gdy przemysł farmaceutyczny nadal eksploruje nowe terapie, fundamentalne jest, abyś miał również dostęp do informacji, które mogą uzupełnić i wzmocnić Twoje leczenie i prewencję w sposób naturalny i bezpieczny. Przygotuj się na poznanie jedenastu najlepszych produktów, które mogą zrewolucjonizować Twoje podejście do zdrowia i raka. Robiąc to, nie tylko będziesz informowany o najbardziej zaawansowanych opcjach, ale także podejmiesz proaktywne kroki w kierunku zdrowszego i bardziej chronionego życia. Zostań z nami, ponieważ to, co nadchodzi, może być przełomem w Twojej podróży do zdrowia i dobrego samopoczucia. Produkty, które pomagają zwalczać raka. Kurkuma. Kurkuma zawiera kurkuminę, aktywny związek o potężnych właściwościach przeciwnowotworowych. Badania pokazują, że kurkumina może pomóc zahamować wzrost komórek rakowych, zmniejszyć stany zapalne i wzmocnić układ odpornościowy. Przegląd opublikowany w Journal of Cancer Research and Clinical Oncology wykazał, że kurkumina wykazała skuteczność w różnych typach raka, w tym piersi, jelita grubego i prostaty. Aby zmaksymalizować korzyści, przyjmuj kurkumę w postaci standaryzowanego suplementu co najmniej pięćset miligramów kurkuminy dziennie. Może być również dodawana do żywności i napojów, preferencyjnie z pieprzem czarnym, aby poprawić wchłanianie. Zielona herbata.
Zielona herbata jest bogata w polifenole, takie jak katechiny, które wykazały zmniejszenie wzrostu komórek rakowych i indukowanie programowanej śmierci komórkowej, apoptozy. Badanie opublikowane w Journal of the National Cancer Institute ujawniło, że regularne spożywanie zielonej herbaty jest związane z mniejszą zachorowalnością na raka, szczególnie piersi i prostaty. Spożywaj od dwóch do trzech filiżanek zielonej herbaty dziennie. Dla silniejszych efektów rozważ suplementy z ekstraktem z zielonej herbaty zawierające dwieście do czterystu miligramów E G C G, epigalokatechiny galusan. Brokuły. Brokuły są bogate w sulforafan, związek, który może pomóc w detoksykacji organizmu i ochronie przed różnymi typami raka, takimi jak rak płuc i prostaty. Badania wykazały, że sulforafan może hamować tworzenie się komórek rakowych, a nawet pomagać w redukcji guzów. Spożywaj surowe lub lekko ugotowane brokuły regularnie. Suplementy z ekstraktem z brokułów są również opcją, szczególnie te standaryzowane pod kątem sulforafanu. Czosnek. Czosnek zawiera związki, takie jak alicina, które mają właściwości przeciwnowotworowe. Może pomóc zmniejszyć ryzyko raka i potencjalnie zahamować wzrost komórek rakowych. American Journal of Clinical Nutrition opublikował badanie, które wykazało związek między spożyciem czosnku a zmniejszeniem ryzyka różnych typów raka, w tym żołądka i jelita grubego. Spożywaj jeden do dwóch ząbków świeżego czosnku dziennie. Alternatywnie suplementy z czosnku starzonego mogą być również skuteczne. Maliny. Maliny są bogate w kwas elagowy, przeciwutleniacz, który może pomóc zneutralizować wolne rodniki i zapobiec wzrostowi komórek rakowych. Badanie opublikowane w Journal of Nutritional Biochemistry wykazało, że kwas elagowy może indukować programowaną śmierć komórkową w komórkach rakowych i zmniejszać stany zapalne. Włączaj świeże maliny do swojej diety lub rozważ użycie suplementów z kwasem elagowym zgodnie z zaleceniami producenta. Orzechy włoskie. Orzechy włoskie są bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy i przeciwutleniacze, które mogą mieć działanie ochronne przeciwko rakowi. Badanie w Journal of Nutrition wykazało, że spożywanie orzechów włoskich jest związane ze zmniejszeniem ryzyka raka piersi i prostaty. Spożywaj garść orzechów włoskich dziennie. Mogą być dodawane do sałatek, jogurtów lub jako zdrowa przekąska. Pomidor. Pomidor jest doskonałym źródłem likopenu przeciwutleniacza, który wykazał zmniejszenie ryzyka raka, szczególnie prostaty.
Według badania w Cancer Epidemiology Biomarkers and Prevention, likopen może pomóc zapobiec rakowi i zmniejszyć wzrost komórek rakowych. Spożywaj gotowane pomidory i rozważ spożywanie produktów pomidorowych, takich jak sos i sok. Suplementy z likopenem są również opcją. Imbir. Imbir zawiera związki, takie jak gingerol, które mogą mieć znaczące działanie przeciwnowotworowe i pomagać zmniejszać stany zapalne. Journal of Clinical Medicine donosi, że imbir może hamować proliferację komórek rakowych i zwiększać skuteczność konwencjonalnych metod leczenia. Dodawaj świeży imbir do swojej diety w herbatach, koktajlach lub jako przyprawę do potraw. Suplementy z imbirem są również skuteczne. Szpinak. Szpinak jest bogaty w witaminy i przeciwutleniacze, takie jak luteina i zeaksantyna, które mają właściwości przeciwnowotworowe. Badania pokazują, że spożywanie szpinaku może zmniejszyć ryzyko raka, szczególnie raka przełyku i żołądka. Spożywaj surowy szpinak w sałatkach lub dodawaj go do zup i koktajli. Suplementy z ekstraktem ze szpinaku są również zalecane. Kapusta. Kapusta jest doskonałym źródłem witamin i związków fitochemicznych, które pomagają detoksykować organizm i zapobiegać rakowi. American Journal of Clinical Nutrition znalazł dowody na to, że kapusta i inne warzywa krzyżowe mają znaczące właściwości przeciwnowotworowe. Spożywaj kapustę w sałatkach, witaminach lub gotowaną. Suplementy z ekstraktem z kapusty mogą być również przydatne. A teraz dla ciebie, który oglądał do tego momentu, dodatkowe wskazówki, aby nigdy nie mieć raka w swoim życiu od doktora Jamesa Allissona. Rak nadal pozostaje jednym z głównych zagrożeń dla globalnego zdrowia, ale istnieją środki, które można podjąć, aby znacznie zmniejszyć ryzyko rozwoju tej wyniszczającej choroby. Doktor James Allison, jeden z czołowych specjalistów w dziedzinie immunoterapii i laureat Nagrody Nobla, dzieli się z nami sprawdzonymi nawykami, aby utrzymać raka z dala, opartymi na badaniach i dowodach naukowych. Te praktyki mogą być fundamentalne dla ochrony Twojego zdrowia na długą metę. Oto kilka istotnych wskazówek, aby uniknąć raka, zgodnie z zaleceniami doktora Allissona. Utrzymuj zrównoważoną dietę bogatą w składniki odżywcze.
Dieta odgrywa kluczową rolę w prewencji raka. Pokarmy bogate w przeciwutleniacze, takie jak owoce i warzywa, pomagają neutralizować wolne rodniki, które mogą uszkadzać D N A i promować rozwój komórek rakowych. Doktor Allison sugeruje spożywanie szerokiej gamy owoców i warzyw, szczególnie tych bogatych w witaminy C i E, takich jak jagody, pomarańcze, brokuły i szpinak. Badania, takie jak te opublikowane w Journal of Nutrition, wykazują, że dieta bogata w warzywa krzyżowe i owoce może zmniejszyć ryzyko raka piersi i prostaty. Włączaj co najmniej pięć porcji owoców i warzyw do swoich posiłków dziennie. Wypróbuj różne przepisy i sposoby przygotowania, aby utrzymać dietę interesującą i pożywną. Regularnie uprawiaj ćwiczenia fizyczne. Regularna aktywność fizyczna pomaga utrzymać zdrową wagę ciała i zmniejsza stany zapalne, czynniki bezpośrednio związane z ryzykiem raka. Doktor Allison zaleca wykonywanie co najmniej trzydzieści minut umiarkowanego ćwiczenia, takiego jak szybki marsz, pięć razy w tygodniu. Badania opublikowane w Journal of Clinical Oncology wykazują, że regularne ćwiczenia są związane z mniejszą zachorowalnością na różne typy raka. Znajdź aktywność, którą lubisz, czy to pływanie, bieganie, czy joga, i uczynij z tego nawyk. Włączenie ćwiczeń fizycznych do rutyny nie tylko poprawia ogólne zdrowie, ale także pomaga zapobiegać rakowi. Unikaj tytoniu i nadmiernego spożycia alkoholu. Używanie tytoniu i nadmierne spożywanie alkoholu są silnie związane ze zwiększonym ryzykiem raka, w tym raka płuc, jamy ustnej, wątroby i przełyku. Doktor Allison radzi całkowicie unikać tytoniu i umiarkowanie spożywać alkohol, nie więcej niż jeden drink dziennie dla kobiet i dwa dla mężczyzn. Badania, takie jak te znalezione w International Journal of Cancer, wykazują bezpośredni związek między paleniem a zwiększonym ryzykiem raka. Jeśli palisz, poszukaj programów rzucania palenia i wsparcia. W przypadku alkoholu ogranicz spożycie i wybierz określone dni tygodnia, w które nie będziesz pić. Skutecznie zarządzaj stresem. Przewlekły stres może negatywnie wpływać na układ odpornościowy i przyczyniać się do rozwoju raka. Doktor Allison sugeruje techniki zarządzania stresem, takie jak medytacja, joga i praktyki mindfulness, aby utrzymać zdrowie psychiczne i emocjonalne.
Badania opublikowane w Cancer Control pokazują, że stres może wpływać na postęp raka i ogólny stan zdrowia. Poświęć czas na relaksujące aktywności i rozwijaj nawyki, które pomagają zmniejszyć stres, takie jak ćwiczenia oddechowe i regularne sesje medytacji. Postępując zgodnie z tymi wskazówkami, nie można zagwarantować absolutnej ochrony przed rakiem, ale z pewnością zmniejszy się ryzyko rozwoju tej choroby. Doktor James Allison z jego ogromnym doświadczeniem i wiedzą zaleca te praktyki jako kluczowe uzupełnienie zdrowego życia. Przyjęcie tych nawyków nie tylko pomoże zapobiec rakowi, ale także promować ogólny dobrostan. Dbaj o swoje ciało, podejmuj świadome wybory i pamiętaj, że prewencja jest potężnym narzędziem w walce z rakiem. Jeśli dotarłeś do tego momentu i znalazłeś wartość w tym, co zostało przedstawione, zostaw komentarz „Życie jest święte”. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej informacyjnych treści i aktualizacji na temat zdrowia i dobrostanu. Zostaw swoje komentarze i pytania poniżej, a my będziemy kontynuować rozmowę o tym, jak możemy wspólnie pracować nad zdrowszym i dłuższym życiem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.